Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę.
Spróbuj Żywiec Zdrój Mocny Gaz. Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Lipton Raspberry Iced Tea. Nowy wielki smak. Lipton Raspberry Tea changes everything.
Tysiące zabawek, klocków i gier. To wszystko znajdziesz na media expert kropka p l. Mamy setki zestawów Lego dla każdego oraz gry i zabawki Mattel, Hasbro i Ravensburger. Postaw na świetną zabawę. Zabawki, klocki i gry znajdziesz na media expert kropka p l.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy. Filtr U V w wygodnym sztyfcie oraz koreański S P F do twarzy z efektem Glass Skin.
Mam ochronę na cały rok, kochana. Z Rossmanna.
Od pysznego rodzinnego śniadania po pyszne, kuszące wypieki. Od szybkiej, prostej przekąski po wykwintne, zachwycające dania. Łaciate. Gotuj jak po maśle.
Jak tam trening poćwiczona? O, kochany jesteś.
Słodko. A bez dodatku cukru.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś słodki napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę.
Spróbuj Żywiec Zdrój Mocny Gaz. Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Jest we mnie ta, która ma odwagę żyć z pazurem. Ta, która kocha swoje stado, a czasem szuka samotności. Ta, która nie patrzy wilkiem, ale miewa wilczy apetyt. Ta, dla której świeci księżyc i wschodzi słońce. Mieszka we mnie ta, która czerpie prosto ze źródła. Rodowita, odkryj swoją prawdziwą naturę.
Niezła akcja.
Główną rolę gra olśniewający iPhone szesnaście w ofercie z abonamentem najtaniej w Play. Robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka dzięki sterowaniu aparatem. Kadr jak marzenie.
Ha, dobry kadr jest wiele wart.
Ha, wart wiele. A w Play w najniższej cenie.
Przejdź do Play. Teraz iPhone szesnaście najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Niezła kulminacja.
Warto zażywać lek Ibuvit D trzy i zimą, i wiosną, i latem też. Bo słońce w pomieszczeniach nie zadziała.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przeceny X X L w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, airfryery, rowery górskie w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun, ten smak to fun! Tak działa kostka czekolady Wedel, a tak całe Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień dziesięć tysięcy złotych. Wedel z przyjemnością.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku karkówka wieprzowa bez kości z lady czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Kaufland Card, a kiełbasa śląska stąd takie dobre, opakowanie pięćset pięćdziesiąt gramów siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu? Że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład do soboty. Duże czekolady Milka od dwustu pięćdziesięciu do trzystu gramów. Jedna plus jedna gratis. Oraz wszystkie żelki Haribo. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Do tego wszystkie lody Marletto na patyku, w rożku, w kubeczku lub tubki. dwa plus dwa gratis. A zabawki i artykuły plastyczne przy zakupie minimum trzech produktów. Każdy pięćdziesiąt procent taniej. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Kiedy czas działa na Twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Jak dołączyć do misji Psi Patrol? W superstroju czy z mega sprzętem? Hit cenowy rusza do akcji. Psie fajne koszulki już od dziesięciu złotych, a zabawki od piętnastu złotych. Zabawa tak jak chcę. Pepco, pokochaj niskie ceny.
Nigdy nie jest za późno.
Reaktywujemy eksterminatora.
Żeby znowu razem zagrać.
Czemu nie? To jest nasz czas.
To jest najlepsze, co się u nas zdarzyło ever.
Gramy death metal. My gramy bardzo szybko, bardzo głośno, ostro.
I świetnie, po prostu od razu do tańca.
No gdzie do tańca?
Szykujcie się na mocne uderzenie.
Blaszanych zegarków.
Gotowi na wszystko. Eksterminator. W środę o dwudziestej w siódemce.
Na program zaprasza sponsor W Kruk, właściciel salonów i sklepu internetowego w kruk kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Dorminox.
Sponsorem programu jest dystrybutor suplementu diety Trisulin na wsparcie prawidłowego poziomu cukru we krwi. Trisulin. W poprzedniej części sześćdziesięciodwuletnia Jadwiga